T V Podkarpacie kropka P L.
Nie tylko smaczne jedzenie, ale przede wszystkim atmosfera Świąt Zmartwychwstania Pańskiego i możliwość spotkania z ludźmi przyciągnęły bezdomnych i potrzebujących na śniadanie wielkanocne, które odbyło się na sanockim rynku. Inicjatorem przedsięwzięcia był burmistrz Sanoka.
Są to osoby, które no, są na jakimś zakrętach, mają jakieś problemy swoje życiowe i chcieliśmy pokazać władzy miasta, że jesteśmy razem z tymi osobami. Chcieliśmy pokazać, że, bo to śniadanie wielkanocne jest nie tylko dla ubogich i bezdomnych, ale to śniadanie wielkanocne jest dla mieszkańców miasta Sanoka, żeby się rzeczywiście jednoczyć z tymi osobami, które najbardziej potrzebują.
Po odmówieniu modlitwy pokarmy wielkanocne poświęcił ksiądz biskup Adam Szal.
Żebyśmy byli bogaci duchowo, żeby to bogactwo duchowe łączyło się z życzliwością otrzymaną od ludzi, od ludzi. Dzielmy się tą dobrocią, abyśmy byli przed Bogiem też i przed ludźmi bogaci.
Mnie bardzo miło jest, tutaj przyszłem akurat ze swoją ulubienicą i bardzo mi to smakuje wszystko i także jej i mi tak samo, także nie ma co narzekać, bo wszystko jest dobre. I grochówkę, bo te sprawy nieraz się tam je, czy żurek, czy grochówkę, czy te inne rzeczy. I chlebuś, i wszystko jest dobre.
Mieszkam na Białej Górze, matką jestem czwórki dzieci. Jestem zadowolona, że tu przyszłam z wielu powodów. Przede wszystkim chciałabym podziękować panu burmistrzowi, bo to jest niesamowity gest. Pierwszy raz coś takiego widzę, pierwszy raz z czymś takim się spotykam. I przede wszystkim jedzenie jest naprawdę dobre, żurek był pyszny, próbowałam, jadłam, zjadłam wszystko. <laughs> Dziękuję serdecznie.
W organizacji śniadania oraz przygotowaniu paczek dla potrzebujących pomogły Caritas Polska, Towarzystwo Pomocy imieniem Świętego Brata Alberta oraz sanockie parafie.
Wspólnymi siłami przygotowaliśmy posiłek dla naszych podopiecznych z naszego terenu. Co można tutaj zjeść? Jest pyszny żurek przygotowany przez towarzystwo, grochówka przygotowana przez strażak, naszych strażaków, jest chlebuś, są jajka, no i oczywiście są paczki żywnościowe.
Dużo, dużo zdrowia i wszelkiej pomyślności życzę wszystkim mieszkańcom Sanoka, ich najbliższym i tym, którzy wyjechali z miasta. Dużo zdrowia i wszelkiej, wszelkiej pomyślności.
T V Podkarpacie kropka P L.